Jako że ostatni film z reakcji T-Składu na TikToki bardzo wam się spodobał, to stwierdziłem, że musi być naprawdę bardzo dużo śmiesznych TikToków o nas, więc dzisiaj razem z Mr. G i Zipkiem REAGUJEMY na najśmieszniejsze TikToki o T-Składzie. <laughs>
<laughs> Zaczynamy!
Lecimy.
Dokładnie, więc będziemy patrzeć tylko na filmy, które są z datą po wydaniu naszego filmu, więc dajcie mi to sprawdzić.
O kurde, to będzie skomplikowane.
Dobra, czyli po 29 lipca.
Lipca.
Patrz, a to jest tego samego dnia, czyli ludzie wrzucali od razu po tym, jak my opublikowaliśmy film. Zobaczmy.
Ej, trochę wyglądasz na kujona, wiesz?
Fajna muzyczka.
Ja?
Troszeczkę, tak, kując siebie
No co ty,
Czemu?
ewidentnie.
czemu?
Tutaj, na tym filmie dla mnie w ogóle nie. Wygląda normalnie,
Nie, no właśnie.
Chociaż może faktycznie.
jak debil.
Nie, to jest montaż pani Frost rozwalająca zegary, to już klasyka na kanale.
Dobra, co dalej?
Zobaczmy sobie na to. Jakaś animacja o nas.
A, usypianie
O, znowu twój ten!
Ej, właśnie tak.
Zipka.
Ta, freestyle znowu.
Zostałem dziś ojcem na tej hali, bo pies z składu.
Jo. Ej, ale ten freestyle ci się mega udał. Był super.
Bo on był z beatboxem, a nie z bitem.
Zipek, mój ziomal, został dzieciakiem.
A nie, tamten też był.
On dzisiaj obalił
O, i Jack Frost,
<laughs> Jack Frost
keczup kilka ze smakiem.
twerk, twerk,
twerkuje.
Ta,
twerk, twerk.
Okej, 322 lajki.
ej! Patrz, to był
Tutaj zostawiam także swojego lajka oczywiście. Freestyling musimy freestylować zawsze. Takie montaże są spoko. O, dobra, uwaga. Mister... A, to jest jego, to jest twój.
To jest moje konto, tak.
No to pokaż no, Mr.
Dobra, niech będzie.
G.
Co ty nagrywasz?
Mr. G.
Followujcie Mr. G.
Ej, właśnie, bo on ciągle nagrywa, a ja nawet nie wiem co.
Tak.
Więc przyjrzyjmy się, stary, co ty wrzucasz na TikToka z nami.
I tak, ja mam tak samo z Instagramem na przykład.
Aha, tak.
Serio?
Wbijajcie na nasze Instagramy, bo...
Tak, wchodzę na Instagram Mr. G.
I patrzę, a tutaj 10 relacji z dzisiaj.
No tak, 10 relacji i nie wiadomo, co się tam dzieje w ogóle, więc wbijajcie na nasze Instagramy, bo tam naprawdę dużo rzeczy się odbywa.
Tak jest.
Są dwa sejfy, mogę
Zobaczymy, który wybierze
No.
wygrać jeden i zebrać kasę.
i czy dostanie nagrodę.
Co ty gadasz?
Ernest, który Ale nie spoileruję, nie spoileruję, co tu będzie, stary.
Czekaj, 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 czekaj.
A czemu mnie nie wziąłeś na ten odcinek?
Safe numer 2.
<laughs>
Który to dwa?
Czemu nie wziąłeś mnie na TikToka? Też chciałem, potrzebuję tysiaka, nie?
Ty, a zobacz, co tutaj było. Tylko że wiesz, Ernest tu, zobacz,
Uwaga!
Nie
Nie!
przegrał kasę,
Ile siana!
wygrałem, nie wygrałem.
No wiem, ale ja bym
ale
Nara!
wygrał.
zabrał mi ją,
Wracaj!
Ja bym wygrał.
stary.
<laughs> Nie oddałem mu do dzisiaj w ogóle, wiesz?
Ja widziałem. Ja już widziałem twoje wszystkie TikToki, Grzesiek, więc jakby...
Widziałeś? Ale nie, a z superbohaterami widziałeś, stary?
Oczywiście.
To był dopiero TikTok.
Nie wiem. Czekaj, muszę zobaczyć pierwszy chwilę.
Ja nie widziałem.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku.
Ej, nie chcę nic mówić, Grzesiek,
<laughs> Co tu się dzieje? Gdzie my jest coś tam?
Nagle stop, jakiś mur rozmyć się.
ale to wygląda jak montaż naszego widza, nie? O nas, ten TikTok.
<laughs> Nie, no zarobiste.
No jak nie?
Tak, też o tym pomyślałem, jak to montowałem.
Jakby widz zebrał zlepek i zmontował.
Tak.
Widzowie robią to samo
Bo to tak było,
A
właśnie.
ale zobacz.
to?
Co to jest?
Piękny świat.
O, twoja dziewczyna każe wybierać albo ona, albo kumple.
<laughs>
Proste, że kumple. Bros over hoes.
No, oczywiście, że tak.
No, dokładnie. Ej, dobra. Grześka TikTok jest dobry, ale chciałem wam powiedzieć, że jest też taki TikTok jak jest Tritsus. Polecam, to mój TikTok. Dobra, zobaczmy w takim razie, co to jest.
No, tam też się dzieje.
Fanpage T-Squad.
Z rodzicami, jak jemy obiad, razem z dyrektorem i z panią Znaczy z taką jedną babą, to wtedy gramy w One Bite Challenge. Pani Frost zawsze wygrywa, bo ma taką wielką mordę i jest taka gruba.
<laughs> Ma wielką mordę.
A patrz, czego mnie pani Frost nauczyła.
Ej, ona to jest śmieszne.
<laughs> Ona tak robi twojemu tacie.
O co chodzi?
Ej.
Co to jest za mem? Ale co robi, że...
Najlepsze jest to, że Ernest nie chciał powiedzieć pani Frost, a potem sekundę później powiedział.
Tak, no. Ej, ale czekaj, to chodziło o to, że tak sobie napycha mord.
Nie wiem, stary, ja nie rozkminiam tego.
Nie wiem, idź dalej.
Śmieszne, mega dobre. Ej, ty grałeś w tym filmiku tego chama.
Jakiego chama?
Tak, patrz, włącz to. I zatrzymał nas cham. I później każą wywalać chamowi i ty znikasz. Patrz.
No tak, to ale... To nie, no tak, to wszystko pasuje, ale to nie jest pierwszy TikTok, już taki był, więc na mnie on teraz nie zrobił wrażenia, bo już oglądaliśmy ostatnio takiego samego TikToka.
Ty jesteś chamem, tak.
Włącz to. Co to jest?
Co to jest?
Kiedy to było nagrywane?
Co?
O!
A, porównanie do scenek z filmu.
Jesteśmy jak polski Adam Sandler, a to jest akurat w ogóle gość, którego ja mega szanuję.
<laughs>
Według mnie to jest najlepsza osoba w ogóle w całym Hollywood, więc cieszy mnie to porównanie.
No ja niestety nikogo nie znam z Hollywood, więc nie mogę tego powiedzieć, ale...
Najlepsze momenty T-Squad, zobaczmy. Part 1 jest więcej, ciekawe.
O.
Moje dzieciństwo, stare. Które koło będzie się kręciło dłużej?
Haha, moje!
Jak widzicie, tutaj jest...
Subrybuj.
Tak nie.
<laughs>
<laughs>
O!
Najlepsze jest to, że na tej desce naprawdę jest subrybuj!
No tak, zobacz.
A kto to pisał?
Subrybuj. Chyba Łukasz się zarąbał w akcji i zapomniał jednej literki.
Literki.
Ale przecież tu nie brakuje tylko
I potem był...
A najlepsze było to, że on to zrobił, a na odcinku jakby ja powiedziałem, że ja to zrobiłem, nie?
jednej, tu brakuje więcej!
A, no.
Specjalnie, żeby go, wiesz, żeby wziąć zasługi i się okazało, że ten, że źle napisałem.
Aha. <laughs> Tak, no dokładnie. A w ogóle to był taki mem przez całą halę potem.
Tak.
Ej, ale przecież tu nie brakuje tylko jednej literki.
Subrybuj, subrybujcie ten kanał. No tak, więcej, więcej. Piękny, każdy film powinien się tak zaczynać, nie?
Tak nie.
<laughs>
O! Ała! Chłopaki, możemy dalej grać. Odsuń się! Przepraszam, tu jest mało miejsc.
Co? Zamachnął się, walnął siebie?
Kiedyś na desce?
Czemu jeszcze mnie nawalał?
Ej, co jest grane?
Jeszcze ciebie, a jest part 2, part 3, ej, ja obserwuję, to jest fajne. Czemu Jack Frost?
A czemu nie?
Czemu, ale, bo wszystkie fanpage to jest Jack Frost, ja się robię zazdrosny po prostu.
Bo Jack Frost jest koksem.
Ej, wiecie co?
No,
Jack Frost sam to robi.
<laughs>
to jest teoria, którą mamy od 5 lat, że Jack Frost
<laughs> Nie, żartuję.
Nie, ja w to nie wierzę.
ma tyle fanpage, ale to ty mów, a to Karol to mówił.
To nie ze mną, to z Karolem. To z Karolem miałeś tą teorię.
Nie, raczej nie.
Nie, ja nie miałem tej teorii, to Karol.
Jacka Frosta dużo osób kocha. Ja i tak nie lubiłem flipów w ogóle. Ale mogę flipnąć ciebie, mała.
Się nic żadnemu misiowi się nie stało na tym odcinku.
Dbaj o niego. Dbaj! Nie!
Łukasz, czemu to robisz? Czemu jesteś tak agresywny, Łukasz!
Co?
Much later.
Dawaj, stary.
O nie! Ale to jest... Cały czas Jack komuś robi krzywdę.
Ale stary, nic się nie...
<laughs> Dobra, nie, wycofuję.
To jest grane!
Ja nie pamiętam tych momentów w ogóle.
Ja też nie, już tyle po tylu filmach.
Ja.
Dawaj, kolejne.
Part 3.
To jest zarobiste.
Łukasz, przestań gryźć frisbee dla psa. Cały czas przynosisz na halę swoje frisbee i je gryziesz. Stary.
Normalny!
Normalny.
O, nic nie muszę robić.
Teraz twoja kolej.
Łukasz jest normalny?
O nie, czyli jeden z nas będzie biedny.
No nie wiem, no nie wiem. <laughs> Maciek musi zjeść wszystkie pierogi.
Nie ma, nie ma. Strike, strike. Tak.
No dobre są.
Słucham!
Zipek.
Bo to Zipek gotował pierogi, no.
Ty tak potrafisz krzyczeć? What?
Ta melodia.
<laughs> Jaka piękna muzyka.
Czekajcie, muszę zabrać kamerę na chwilę. To miał być program, w którym ja cały czas wygrywam, dlatego że czytam im w myślach. A to, o czym mówią mi teraz chłopaki, mówili mi już 10 razy w przeszłości i wiem wszystkie te fakty na ich temat.
Nie, parówki. Parówki, nie kiełbaski.
Zipek, to jest prawda.
Tak!
A co? Ja nie rozumiem, o co w tym chodzi.
Bo to jest wycięte z kontekstu po prostu.
A to czemu się śmiejesz, skoro nie wiesz, o co chodzi?
No bo pamiętam to! 1 do 1.
A, czy to jest tylko dla tych, co oglądali ten odcinek i pamiętają jeszcze dodatkowo?
Musicie zobaczyć. Zobaczcie ten odcinek, on się nazywał Czytam w myślach.
Ej, ale w ogóle póki co to są tylko montaże ze starej hali. Ciekawe, kiedy będą best moment z tej hali, bo tutaj w sumie jest bardzo dużo epickich momentów. Przede wszystkim w tym miesiącu zrobiliśmy kilka dobrych filmów.
Dużo. No.
Które drzemią od was od dzieciństwa. Każdy z nas ma super moc, której jeszcze...
Jak on miał supermoc?
Przesadziłeś, Łukasz, niestety. Zbyt się wczułeś.
A ty ukradłeś mój żart. No, a więc każdy ma...
O, jest ta hala!
Jest nowa hala!
O, z nowej hali! Nie, tak nie można się obchodzić z pacjentem.
O nie, on twerkuje.
Co tu się dzieje?
Morda, czy mój rachunek bankowy udaje? A to też jest wycięty z kontekstu totalnie.
Ała! Ale boli, ała!
13,69.
Jest! 6-9! <laughs>
<laughs> Dobrze się kończyło.
O, to ostatni najsłabszy był.
Dobrze.
Tak, więc trzeba ułamać na pół.
Czemu w opisie jest lodzik?
Teraz jest kwadratowe.
O co chodzi?
Gdzieś się kwadrat znajdzie.
Na Tritsus Zemsta, ja ci rozwaliłem to i teraz...
Tritsus zemsta, zobacz.
Nie wiem.
Zobacz, co się stanie, no.
Teraz Zipek, dawaj.
To jest strasznie długie.
O! Ale kopułka.
Jaki ucieszony.
Ej, ale to nie jest trójkąt.
<laughs>
Oj!
O! O!
Kim ty jesteś?
<laughs> Kim ty jesteś? <laughs>
Czemu założyłeś kurtkę, która jest dla bezdomnego na filmiki?
Zjebałeś się halę, ziomek!
<laughs>
Ej, co masz? Co to było? O. Ej, dobra.
I Miłosza całego uwaliłem w ogóle i całą
Co?
Tak, no.
halę, no. O nie, nie lubię takich rzeczy. Nie lubię, jak ktoś chce cofać czas do bazy, która była fajna na początku, ale potem, no dobra.
Co to jest?
Co jest grane?
Co to jest za miejsce?
Park trampolin.
A, wysłaliśmy to.
Kto to jest z tobą? What?
<laughs>
To Jack Frost?
No nie?
No.
Ale się zmienił.
Aha, no.
Zmienił się. Tam wyglądał jak Conor McGregor. Ja.
Dużo osób w ogóle pisze, na przykład rzeczy w stylu, że baza była lepsza, tak naprawdę nikt nie oglądał.
Stary, zawsze będą tak pisać.
No tak, ale większość pewnie nie oglądało, bo piszą odcinki spoza bazy, które robiliśmy już po zakończeniu bazy, nie?
No ale tak czy siak, no.
Baza była fajna, kiedy noc na ruinach? Podczas trwania bazy nie było nocy na ruinach, nie? Tylko jak już wszyscy odeszli z bazy.
Tritsus.
To mój pierwszy tatuaż.
Lepa?
<laughs>
<laughs>
Jaki montaż.
<laughs>
Ej, aż mi się chce tańczyć.
Aha.
Oj, epicka scenka z tańca.
Co to? Pamiętam ten filmik TikToka Łukasza w tramwaju, jak się zatrzymał.
<laughs> Tak, że <laughs> Łukasz miał takiego TikToka, stary, że tańczy, tańczy i się zatrzymuje tramwaj i się wypierdala, nie?
No.
Tak.
Serio?
A co to jest?
Ale to było w tramwaju nagrane normalnie?
Tak, no.
Gdzieś to widziałem. O, tam jestem ja?
Oni mieszkają w Polsce, ja też. Oni są popularni?
Ja nie.
Ja nie. Wiem o ich istnieniu.
Może kiedyś.
Widzieli moje TikToki na odcinku, więc też wiemy o twoim istnieniu i nawet obserwujemy.
Udowodnię wam, że TikTok jest głupi! Zrobię tak i będzie miało to 1000 lajków. To będzie dla ciebie!
440 tysięcy wyświetleń.
Jeden z najlepszych
Jak?
Tak się robi TikToka.
TikToków, nie?
Jak?
Tak się robi TikToka, mordo. Ej, zróbmy odcinek z przeglądem swoich TikToków wszystkich kiedyś. Poglądamy, Zipek dał wszystko na prywatne.
No.
I chciałbym zobaczyć czemu. Co w tym jest tak cringe'owego, że musiał to aż wywalić.
Nie jest nic cringe'owego.
Następny odcinek. Zobaczymy, stary, sami to ocenimy.
Stary, widziałeś to przecież tydzień temu wszystkie wprowadzałem.
No dobra, wszystko jedno.
Co?
Więc to była druga część najlepszych TikToków. Napiszcie, co teraz chcielibyście, żebyśmy obejrzeli na przykład z TikToka, a jeżeli...
I postarajcie się bardziej, bo się zanudzimy.
Właśnie dzisiejsza część była trochę słabsza, bo chyba ludzie zaczęli wrzucać masówę.
No właśnie.
Ciężej się dobić do dobrych TikToków, więc jak coś wrzucacie, to naprawdę dobrego.
Ej, to tak jak my robimy teraz. My też robimy masówę trochę. Czy nasze filmy są słabe?
Co?
Ale my teraz się bardziej staramy niż na przykład miesiąc temu, my coraz bardziej się staramy, więc mamy nadzieję, że też filmy są coraz lepsze, więc widzimy się już jutro o 18:00.
Coraz bardziej.
To na tyle, na razie. Bang!